Być może część z Was jeszcze pamięta czasy, gdy jeśli ktoś na pytanie Mordeczko, w tym Passacie to masz skrzynię piątkę czy szóstkę? Odpowiadał szóstkę. To poziom szacunu na dzielni automatycznie zwiększał się dwukrotnie. Dziś natomiast sześć biegów nie robi już na nikim wrażenia. Producenci często do swoich samochodów pakują siedmiu, ośmiu albo nawet dziesięciobiegowe skrzynie biegów. Pytanie jednak po co? I czy dodawanie biegów do skrzyni biegów kiedykolwiek się skończy? Na te pytania spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, po co w ogóle w samochodzie jest skrzynia biegów. Wyobraźmy sobie auto bez żadnej przekładni. Auto, w którym wał korbowy jest bezpośrednio połączony z kołami. Czyli mówimy o zasadzie działania takiej jak na przykład monocykl, gdzie jeden obrót korby to jeden obrót koła. Wówczas mówimy o przełożeniu jeden do jednego. Przekładając to na taki przykładowy samochód, przy tysiącu obrotów silnika, a co za tym idzie i przy tysiącu obrotów koła, auto jechałoby z prędkością dziewięćdziesięciu czterech kilometrów na godzinę. Przy sześciu tysiącach obrotów na minutę auto poruszałoby się natomiast z prędkością pięciuset sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, co brzmi super, tylko że okazuje się, że przy prędkości dziesięciu kilometrów na godzinę wał korbowy obracałby się z prędkością stu dziesięciu obrotów na minutę, co jest nawet poniżej obrotów jałowych, więc to znaczy, że ten silnik nie miałby prawa działać. Po drugie, tutaj macie przykładowy wykres mocy i momentu obrotowego dla samochodu, który owszem generuje dwieście dziewięćdziesiąt koni mechanicznych i pięćset trzy niutonometry, ale nie trudno zauważyć, że przy tysiącu ośmiuset obrotów na minutę do dyspozycji mamy jakieś siedemdziesiąt koni mechanicznych i sto sześćdziesiąt niutonometrów. Trzymamy się scenariusza, że nie mamy żadnej przekładni. Przy tysiącu ośmiuset obrotów na minutę mamy sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę i jednocześnie pod nogą mamy siedemdziesiąt koni mechanicznych i sto sześćdziesiąt niutonometrów. Pomijam tutaj w ogóle fakt, że najprawdopodobniej do tej prędkości po płaskim w ogóle nie udałoby się rozpędzić. Fakt montowania skrzyń biegów wynika tylko i wyłącznie z charakterystyki absolutnie wszystkich silników spalinowych, która no niestety, ale nie jest idealna. Jeśli mówi się, że jakiś samochód ma trzysta koni mechanicznych i generuje pięćset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego, to właśnie są to wartości maksymalne. To auto ich nie generuje przez cały czas. Sprawa ma się nieco inaczej w przypadku samochodów elektrycznych, które, jak powszechnie wiadomo, z uwagi na wykorzystanie silników elektrycznych, praktycznie od zera obrotów na minutę są w stanie generować maksymalny moment obrotowy i dlatego też samochody elektryczne przyspieszają mniej więcej tak.
Czyli jak nienormalne. A przy okazji, jako że zaczyna się jesień, to wspomnę Wam o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli o firmie Ewa Dywaniki. Firmy, która produkuje dywaniki, które są inne niż wszystkie, bo są wykonane z takiej jakby twardej pianki, a każdy dywanik posiada około siedemset pięćdziesiąt mikrokomórek, które sprawiają, że bardzo łatwo się je czyści. Co przy jesiennej i zimowej aurze nie będzie bez znaczenia. Poza tym macie mnóstwo możliwości konfiguracji kolorystycznych tych dywaników, czy nawet konfiguracji kształtu komórek. W tej Tesli przykładowo dywaniki swoim kolorem obszycia są tak subtelnie dopasowane do koloru nadwozia. Ponad cztery miesiące minęły od momentu, gdy te dywaniki zostały założone w tej Tesli, więc z czystym sumieniem mogę Wam je polecić. No i po pierwsze, jako że firma Ewa Dywaniki jest partnerem tego odcinka, to z kodem W W I T pięć macie pięć procent rabatu na ich stronie internetowej. Po drugie, to jest polska firma, a fajnie jest wspierać polskie przedsiębiorstwa, więc link zostawiam Wam w opisie, a tymczasem wracamy do tematu mocy i momentu obrotowego w elektrykach. I część z Was, która nie oglądała tego filmu, pewnie powie teraz, ok, elektryki mają praktycznie od razu pełen moment obrotowy, ale co z mocą? Ano, moc silnika jest wyliczana na podstawie momentu obrotowego. Dokładniej mówiąc, moc to iloczyn momentu obrotowego razy prędkość obrotowa silnika podzielone przez stałą dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć przecinek dwadzieścia dziewięć. Mówiąc w skrócie, jeżeli mamy dużo momentu obrotowego i mamy dużo obrotów na minutę, to mamy też dużo mocy. Na podstawie tego, co powiedziałem, można by stwierdzić, że samochody elektryczne po odpowiednim doborze przełożeń mogłyby w ogóle nie potrzebować w skrzyni biegów i rzeczywiście większość elektryków jej nie ma. Wyjątkiem jest na przykład Porsche Taycan, które ma dwa biegi. Ale generalnie skrzynia biegów w samochodzie elektrycznym jest po prostu zbędna, bo jedno przełożenie wystarcza do obsłużenia ogromnego zakresu prędkości z możliwością dostępu do pełnego momentu obrotowego. Jeśli auto spalinowe miałoby właśnie jedno przełożenie, taki na przykład pierwszy bieg, to owszem, byłoby w stanie się rozpędzać z miejsca, ale jego prędkość maksymalna wynosiłaby, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Natomiast jeżeli to samo auto spalinowe miałoby jedno przełożenie, ale byłby to na przykład szósty bieg, to miałoby znaczącą prędkość maksymalną, ale no nie byłoby praktycznie w stanie się odpychać od zera. I dlatego też lekarstwem na tę bolączkę charakterystyki silnika spalinowego jest właśnie skrzynia biegów. Z pewnego punktu widzenia im więcej biegów w skrzyni biegów, tym lepiej. Pomijając czas zmiany biegu, auto, które ma ich dużo, rozpędza się najszybciej i najefektywniej, będąc w stanie utrzymać optymalny zakres obrotów silnika przez najdłuższy czas. Po sprawnym rozpędzeniu się natomiast wyższe biegi o dłuższym przełożeniu zapewnią albo wysoką prędkość maksymalną, albo możliwość utrzymania niskich obrotów przy wyższej prędkości, co z kolei zaowocuje niskim spalaniem. Czyli zasadniczo, w skrócie, na tytułowe pytanie dzisiejszego odcinka można by odpowiedzieć jednym zdaniem. Samochody posiadają coraz więcej biegów z uwagi na dwa czynniki.
Ekonomię oraz osiągi. A samochody w ogóle posiadają skrzynię biegów, przynajmniej spalinowe samochody, po to, by móc się poruszać zarówno z prędkością pięciu, jak i stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Wszystko tak naprawdę sprowadza się tutaj do jak najdłuższego utrzymania silnika spalinowego w optymalnym zakresie obrotów. I dokładnie to robią przekładnie C V T, czyli skrzynie biegów, które można powiedzieć, że posiadają nieskończoną ilość przełożeń. Płynny, praktycznie nieodczuwalny sposób zmieniają przełożenia, dostosowując je tak, by auto jak najefektywniej przyspieszało, utrzymując obroty silnika na jednym poziomie, lub dostosowują je do jazdy ze stałą prędkością, tak by auto było jak najbardziej ekonomiczne. Wydaje się więc, że skrzynia C V T to rozwiązanie idealne, ale ta skrzynia ma swoje ograniczenia. Po pierwsze, generuje bardzo dużo ciepła, po drugie, nie jest w stanie przenosić dużych mocy. Dołóżmy do tego jeszcze wrażenia akustyczne z przyspieszania porównywalne do skutera. No i wychodzi nam, że nie jest to nic specjalnie fajnego. Zostajemy więc przy koncepcji normalnej skrzyni biegów. Tak jak wcześniej powiedziałem, teoretycznie im więcej biegów, tym lepiej. Ale więcej biegów to oczywiście bardziej skomplikowana konstrukcja składająca się z większej ilości elementów. Co oczywiście będzie oznaczało, że ta będzie droższa i trudniejsza przy ewentualnej naprawie. Więcej biegów to również większa i cięższa konstrukcja skrzyni biegów. No chyba że użyje się mniejszych elementów, ale to będzie oznaczało mniejszą trwałość, choć tutaj w sumie można by było użyć lżejszych, wytrzymalszych materiałów, ale to z kolei znowu zwiększy koszta produkcji i tak dalej, i tak dalej, wpada się w błędne koło. Więcej biegów to również większa masa wirująca wewnątrz skrzyni, więc i większe straty mocy. Temat jest dość mocno zawiły i poniekąd w pewnym sensie kieruje nas do tego, że dodatkowe przełożenia na pewnym etapie przestają mieć już sens. No chyba że nastąpi jakiś odczuwalny przełom w technologii automatycznych skrzyń biegów, taki jak na przykład ten, który nastąpił w dwa tysiące ósmym roku, gdy zadebiutowała ośmiobiegowa skrzynia Z F osiem H P, zastępująca starszy model Z F sześć H P. Pozwólcie, że najpierw przedstawię Wam zaledwie część listy samochodów, która wykorzystuje tą właśnie skrzynię biegów, a potem powiem Wam, dlaczego ta skrzynia jest tak wyjątkowa. <clears throat> Alfa Romeo Giulia, Aston Martin D B jedenaście, Audi R S sześć, Audi R S Q osiem, Bentley Continental G T, B M W X siedem, Dodge Challenger, Jaguar F-Type, Jeep Wrangler, Lamborghini Urus, Range Rover Velar, Porsche Cayenne, Ram tysiąc pięćset, Rolls-Royce Phantom, Toyota Supra. Co sprawiło, że tak wielu producentów zdecydowało się na zastosowanie tej właśnie skrzyni biegów w swoim samochodzie?
Jej kompaktowa budowa. Z F osiem H P zastąpiło Z F sześć H P, czyli sześciobiegowy automat. Z F osiem H P okazało się jednak być tak samo duże jak poprzednik i nawet lżejsze o około dziesięć kilogramów, a to przede wszystkim dzięki zastosowaniu czterech zespołów przełożeń, dwóch hamulców oraz trzech sprzęgieł, które mogą działać niezależnie od siebie, by w danej kombinacji z czterech zespołów przełożeń finalnie móc mieć osiem przełożeń. osiem biegów okazało się być całkiem optymalną wartością i dlatego też raczej niewielu producentów kombinuje z większą ilością przełożeń w swoich skrzyniach. Wyjątkiem jest na przykład Ford, który podjął się zamontowania dziesięciobiegowych automatów w kilku swoich modelach, ale biorąc pod uwagę to, jakie te skrzynie zbierają opinie, można wnioskować, że nie było to najlepsze posunięcie. Wniosek: najprawdopodobniej w nowożytnej, codziennej motoryzacji ilość biegów w skrzyniach biegów już nie będzie się zwiększała, a wręcz z wypieraniem samochodów spalinowych przez samochody elektryczne bardzo prawdopodobnym jest, że ta liczba będzie drastycznie wręcz malała. I to tyle w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dzięki śliczne za oglądanie. Na razie.